Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy. Jak widzicie po ulotce ze sklepu Dino. I wydałam tam 177 zł. Także już Wam pokazuję, co się mieści w tej kwocie. I tak, tutaj mam cebulę. Wzięłam taki woreczek, nie wiem ile tu w sumie jest. Na paragonie powinno pisać. No, 2,5 kilo cebuli wzięłam. Była w promocji po 3 zł za kilogram, także wzięłam, a akurat mi się skończyła. Także cebula. Tutaj ledwo dopiero się zaczęły wakacje, ale już są szkolne rzeczy do kupienia. I jest tutaj taka okładka na książki w rolce. No i oczywiście cena 3 zł, także wzięłam. Dalej lecimy, mamy tu kolejne dwie szkolne rzeczy. Tu blok papierów kolorowych nabłyszczanych A5 i jest ich sporo. Także 8 zł kosztowały. A tutaj taki blok z kartkami. Ok, lecimy dalej. Coś mi się tutaj zacięło, także będzie cięcie, ale no nie wiem czego. W ogóle mam nowy telefon, ale to już wiecie i jeszcze nie do końca go obczaiłam. Ok, lecimy dalej. Tutaj mam marchewkę, oczywiście dla królika. Dalej wzięłam ogórki szklarniowe, były w promocji. Tutaj syn sobie wziął serek taki skyr z truskawkami. W promocji była margaryna słynne MR. Ok, znowu mi się zacięło, nie wiem o co chodzi z tym telefonem. Dalej mam tutaj ketchup Kotlin pikantny. Duża pojemność, bo prawie kilogram. 10 zł był w promocji. No tutaj kosmetyczna rzecz, to tak przelotem. Szampon pistacjowy. Coś mi tutaj ucieka, ale nie wiem co. Aha. Kolejna kosmetyczna rzecz, żel pod prysznic z Nivea, limitowana edycja. I ostatnia rzecz z tej siatki to chłopcy chcieli taką Pepsi z cytryną, żeby w domu pić z kostką lodu, bo jest już w końcu mamy ciepło, przyszło lato, jest gorąco, także zachciało im się takiej Pepsi. Lecimy dalej, tutaj mamy jakieś chipsy Doritos Minecraft.
Dalej mamy tutaj takie kulki owocowe, bezglutenowe. Dalej mamy tutaj 4 bułki kajzerki. Mam tutaj mięso, jest to porcje rosołowe. Dalej idziemy. Mam tutaj ćwiartki z kurczaka. Trochę mięsa pokupowałam, bo było sporo w promocji i mi się pokończyło. Tutaj mam polędwiczki wieprzowe, szynka wieprzowa. No i tutaj chłopcy sobie takie gumy wzięli, szoki. 8 chyba sztuk. I jedną gumę turbo. Kto pamięta te gumy, to niech pisze. Się zbierało te karteczki z tymi samochodzikami. Ja to pamiętam z mojego dzieciństwa, także takie gumy. No i tak się przedstawiają zakupy za 177 zł. Mi się wydaje, że widać tą kwotę, bo jest mięso.